Cześć, nazywam się Eryk Jakubik, a w tym materiale wideo pokażę, jak dodać logo do Twojego sklepu na platformie IdoSell. Zapraszam do oglądania. Partnerem kanału jest idomods, wdrożenie, utrzymanie i rozwój Twojego sklepu na IdoSell. Więc tak, w tym materiale wideo odpowiem na następujące pytania. W jakim formacie, rozmiarze i standardzie wgrać logotyp? Jak i dlaczego ustawić różne logotypy dla klientów na telefonie, komputerze lub tablecie? Jak poprawnie skonfigurować pod S E O? Odpowiem na pytanie, dlaczego po dodaniu logo nie wyświetla się ono w wyszukiwarce Google. I ekstra opowiem, jak ustawić logo dla wiadomości transakcyjnych, powiadomień web push oraz produktów, które nie posiadają dodanego zdjęcia, a są widoczne na sklepie. Zacznijmy od formatu, rozmiaru i standardu. A więc tak, jedziemy. Przechodzimy do panelu, sklep, logo, top i inne elementy strony. Następnie zarządzanie wyglądem elementów strony i wybieramy logo. I tutaj tak, po pierwsze możemy wybrać typ grafiki, czy mają to być trzy grafiki różne, w zależności od urządzenia, czy ma być to jedna grafika. Jeżeli nasze logo jest prostokątne i lepiej będzie wyglądało na komputerze, a mamy też wersję dla urządzeń mobilnych, na przykład kwadratowe, bo nasz szablon dobrze wygląda z logiem kwadratowym na wersji mobilnej, a lepiej wygląda w wersji prostokątnej na wersji desktopowej, to po prostu wgrywamy dwa różne rodzaje logotypów. W moim przypadku ja mam jeden logotyp, w związku z tym będę się posługiwał pierwszą opcją. Teraz przejdź, przejdę sobie na chwilę do sklepu i wytłumaczę, jaki powinien być rozmiar tego logo. Jeżeli mamy logo, tak jak ja tutaj mam przygotowane logo iDomodsa w formacie S V G, w tym przypadku wielkość nie ma znaczenia. Grafik nam powinien dostarczyć logotyp w wektorach, dzięki czemu to logo będzie miało bardzo małą wagę, co wpłynie pozytywnie na czas wczytywania strony i na wskaźniki S E O. Ja załóżmy wezmę scenariusz, kiedy mam logotyp w formacie P N G, czyli ono już jak widać waży ciut więcej, mimo tego, że jest dużo mniejsze. O, proszę zobaczyć, jest dużo mniejsze to logo. No i teraz tak, jaki powinien być rozmiar tego logotypu? Ja stosuję taką zasadę, że przygotowuję logo w jak największym rozmiarze w miejscu, gdzie się ono ma wyświetlać. Czyli jeśli tutaj moim, na moim przykładzie to jest to miejsce w nagłówku strony. Oczywiście możemy mieć dodane jeszcze logo, nie wiem, w stopce, możemy mieć logo na wersji mobilnej, może być dużo większe, chociaż to jest bardzo rzadko spotykane, a wręcz powiedziałbym, że nigdy. Z reguły skupiamy się na wersji desktopowej. W związku z tym ja po prostu sobie mierzę, że to logo tutaj na mniej więcej powinno mieć tak sto wysokości i z dwieście sześćdziesiąt szerokości. Zobaczmy, jakie ja sobie tutaj przygotowałem. Ja przygotowałem logo dwieście na sześćdziesiąt pięć. Też będzie akceptowalne, tak żeby po prostu ono nie było Full H D i nie ważyło pięć megabajtów, Po prostu strona będzie się wczytywała, tak jak mówiłem wcześniej, dużo, dużo dłużej. Ok, jeszcze nie powiedziałem o jednej bardzo ważnej rzeczy. Dlaczego nie w formacie WebP, tak jak rekomendują agencje S E O? No właśnie dlatego, że bardzo często nie jest ono obsługiwane przez bardzo stare wersje przeglądarek. W związku z tym, aby nie ryzykować, po prostu wgraj format P N G lub S V G, aby mieć spokój. Tak, żeby być pewnym, że Twoje logo wyświetli się prawidłowo na każdym urządzeniu. A więc teraz sobie przejdźmy do sekcji link i tutaj domyślnie jest to podane w taki sposób, czyli jest po prostu ukośnik. Jeżeli sobie przejdziemy na stronę sklepu, agencje S E O rekomendują, aby ten link był bezpośredni, czyli w oryginale wygląda to w następujący sposób. To nadal, nadal będzie działać, nadal będzie dało się kliknąć to logo, zostaniemy pa-, prawidłowo przekierowani na stronę główną, jednak agencje S E O rekomendują, e, aby ten link był po prostu bezpośredni, czyli przechodzimy na stronę główną, kopiujemy go i wklejamy po prostu w tym miejscu. Dzięki czemu odhaczymy jeden z punktów w audycie S E O. Oczywiście tutaj możesz podać link do jakiejś kampanii marketingowej, do jakiejś akcji reklamowej, jednak jest to po prostu niezalecane, gdyż powszechnie przyjęło się, że link nas w logotypie kieruje zawsze do strony głównej. W związku z tym po prostu podaj link do strony głównej sklepu. Następnie możemy wybrać opcję link otwieraj w tym samym oknie lub nowym oknie. Różnica jest taka, że jeżeli zaznaczymy w nowym oknie, to spowoduje to, że użytkownik klikając logo będzie za każdym razem otwierał nową zakładkę, przez co po kilku, kilkunastu kliknięciach nasza strona może być po prostu zablokowana z powodów bezpieczeństwa, e, przez przeglądarkę. Także zostaw po prostu tą opcję i tutaj nic nie zmieniaj. E, następnie mamy alternatywny tekst. Alternatywny tekst jest to, e, tekst wyświetlany, e, dla po pierwsze robotów Google, żeby robot wiedział, co to jest za grafika, a po drugie, e, weszła ustawa w ostatnim czasie W C A G, która wymusza na właścicielach sklepów, aby wszystkie grafiki były opisane dla na przykład niewidzących. E, czyli w tym przypadku, e, normalnie agencje S E O robią to w taki sposób, czyli nazwa sklepu i jakiś slogan. E, tutaj po prostu możemy dodać, że jest to logo, logo sklepu Polzo, e, dzięki czemu już spełnimy jedną z wytycznych, e, zmian wymaganych przez W A G. Klikamy zapisz. OK. E, Powiedzieliśmy już sobie, e, powiedzieliśmy już sobie, w jakim formacie i rozmiarze i standardzie powinno być logo, jak ustawić różne logotypy na różnych urządzeniach, e, jak to zrobić pod S E O. E, a i jeszcze powiem na pytanie, dlaczego po dodaniu logo nie wyświetla się ono w wyszukiwarce Google, czyli, e, to, że jak my wpiszemy potem nazwę sklepu w Google, to nie spowoduje to, dodanie logotypu nie spowoduje, że ono będzie się pojawiało w tym miejscu.
Tam, gdzie są te favicony tak zwane. I co najciekawsze, jeżeli wrócimy do zarządzania logiem, to mamy opcję wgrania favicona, jednak dodanie w tym miejscu nie powoduje, że to logo zawsze nam się tutaj wyświetli. W związku z tym dla ciekawskich odsyłam do innego materiału wideo, w którym tłumaczę, jaki jest haczyk związany z dodawaniem favicona w sklepie w panelu IdoSella. Link znajduje się w opisie. Tak, i teraz tak jak obiecałem, powiemy, jak dodać logo do wiadomości transakcyjnych, powiadomień web push oraz dla produktów, które nie mają wgranego zdjęcia do galerii zdjęć. Tak, w związku z tym przejdźmy sobie na chwilkę do wiadomości transakcyjnych. Wybierzmy jakiś, jakąś z przykładowych wiadomości. Tutaj oczywiście nie musisz wchodzić, ja tylko chcę pokazać, że w wiadomościach transakcyjnych też znajduje się logotyp. I to robimy poprzez wejście z powrotem w sklep, logo top i inne elementy strony i mamy sekcję logo dla wiadomości transakcyjnych. I tutaj tak samo wgrywamy logotyp. O konfiguracji wiadomości transakcyjnych opowiem również w innym materiale. A teraz jeszcze zobaczymy, jak dodać logotyp do powiadomień web push, czyli znowu sklep, logo top i inne elementy strony, zarządzanie wyglądem elementów strony i tutaj mamy ikona dla powiadomień web push. Klikamy edytuj i ponownie wgrywamy logotyp. O web pushach też opowiem w innym materiale wideo. Został, został nam jeszcze temat dodania logo jako domyślne zdjęcie, jeśli nie mamy wgranego zdjęcia do galerii produktów. W związku z tym przechodzimy do ustawienia w lewym dolnym rogu, klikamy konfiguracja produktów i zdjęć, a następnie zakładka domyślne zdjęcie towarów. I tutaj wgrywamy tak samo logotyp. Tutaj akurat proponuję wgrać to nie w taki sposób, jak ja to zrobiłem, bo ja na szybko po prostu przyciągnąłem logo, jednak e, warto by było po prostu wgrać to zdjęcie w kwadracie czy w formacie dopasowanym do szablonu Twojej strony. A więc podsumowując, po tym materiale wideo powinieneś już wiedzieć, jak wgrać logo do wielu miejsc w panelu IdoSella, tak żeby ono wyświetlało się dla klientów wszędzie, a nie tylko w nagłówku. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Ciebie pomocny i do zobaczenia.